Myślałem, że pasy strzeleckie już się nie będą rozwijać i że wszystko zostało wymyślone, co ma być wymyślone. Natomiast od jakiegoś czasu użytkuję nowy pas od firmy GTG, jest to Viper. I z pozoru on wygląda jak normalne pasy strzeleckie, jak wszystko, ale jest to zupełnie inny system. Z pierwszych wrażeń, co mogę Wam powiedzieć, jest to o połowę lżejszy system niż normalne pasy. Jest to system, który składa się w specyficzny sposób, przeplata się tutaj te paski, jest to zupełnie coś innego i zupełna nowość, natomiast poza tą wagą ma to jeszcze kilka innych plusów. Pierwszym plusem jest to, że są moduły, gdzie możecie opuszczać sobie pewne elementy, tak jak na przykład widzicie tutaj apteczkę, gdzie zamierzam przypiąć sobie jeszcze tutaj stazę, no i mam dodatkowe miejsce. W dodatku jest to zdecydowanie wygodniejsze, bo czasami jak macie na przykład kamizelkę, gdzieś tam się skręcacie, no to ten pas, te magazynki, to wszystko może Wam przeszkadzać. Jak jest opcja sobie to obniżyć, to czasami jest to naprawdę bardzo super. Pas jest niezwykle wygodny, a szczególnie zimą, w związku z tym, że można zaczepić sobie tutaj taką neoprenową wkładkę. Możecie sobie to zdjąć, wsadzić sobie pas w pas wewnętrzny normalnie na rzep, ale możecie też sobie narzucić to normalnie na siebie. Nie chcę sobie teraz w zimę przewlekać pasa przez pas wewnętrzny od spodni, no bo muszę wsadzać kurtkę do środka i to nie jest dla mnie wygodne. Kolejna rzecz tego systemu to montaż kabury. Ja mam tutaj zamontowanego Safarilanda do mojego Echelona na systemie szybkiego wypinania i ten system jest zaprojektowany tak, że jest bardzo lekki. Tutaj jest taki laminat. W tym systemie możemy regulować sobie kąt dobycia kabury, co jest niezwykle istotne, bo fabrycznie ten kąt w Safarilandzie to jest po prostu porażka. Nie ma możliwości, żeby coś tutaj się Wam wypięło, czy na przykład jak w zwykłych rzepach, żeby się coś zmechaciło, ponieważ wszystko się tutaj przewleka przez ten wewnętrzny system pasa, więc to jest no, niezwykle przemyślane. Kolejną rzeczą, która jest niespotykana praktycznie nigdzie, to jest możliwość regulowania sobie magazynków pod kątem. W związku z tym, że mamy tutaj takie moduły, które możemy sobie wczepiać w dowolny element, no to możemy sobie magazynki dać pod kątem, jakim chcemy, w związku z czym jak się na przykład schylamy, no to magazynki po prostu nie zahaczają nam o brzuch, o kamizelkę, o te sprawy, ponieważ są pod kątem, no i bardziej anatomicznie możemy dobywać sobie te magazynki, co jest niesłychanie wygodne. Jedynym minusem, jaki zauważyłem do tej pory, to jest problem ze złożeniem tego pasa, w sensie jak już się to zrobi, to jest to łatwe, ale na początku to troszeczkę miałem zagwozdkę, jak to zrobić. Na szczęście były materiały na stronie, jak to zrobić. Innym problemem może być to, że niektóre rzeczy tutaj są dedykowane, na przykład ładownice od GTG fajnie nam pasują tutaj na rzep, zwykłe ładownice na mole, no już może być tutaj problem, żeby to zamontować. Ja mam te ładownice od GTG, więc po prostu sobie to zamontowałem i to śmiga. Dla mnie jest to najwygodniejszy, najlżejszy, najbardziej modułowy i najfajniejszy system, jaki miałem. Zresztą jest to system bardzo wysokiej jakości, bardzo dobrze przemyślany. No, także ja Vipera oceniam na 10 na 10. Po prostu.